Święto Wojska Polskiego, 15 sierpnia 2013 roku. Znajdujemy się przy schronie numer 52, zlokalizowanym w miejscowości Dobieszowice. Po raz kolejny jest organizowana impreza tutaj przy współudziale środków finansowych pochodzących z Urzędu Gminy. W organizację imprezy jest zaangażowane jak co roku Stowarzyszenie Pro Fortalicium. W tym roku bardzo dużo zwiedzających. Jest to taka nasza lokalna atrakcja turystyczna.
Witamy już serdecznie wszystkich na kolejnych obchodach Święta Wojska Polskiego w Dobieszowicach. Impreza ta już właściwie weszła w tradycję organizowania obchodów 15 sierpnia właśnie w tym miejscu na schronie 52 w Dobieszowicach. Miejsce to samo w sobie ma bardzo duże tradycje, jeżeli chodzi o historię naszego regionu, historię gminy Bobrowniki, historię i tradycję wojskowości w naszym regionie, jeżeli chodzi o 11 Pułk Piechoty. Tutaj w tym roku gościmy wiele grup rekonstrukcyjnych, przede wszystkim są to grupy przedstawiające polskie jednostki z okresu II wojny światowej, ale nie tylko. Przede wszystkim są to Grupa Operacyjna Śląsk przedstawiająca jednostki Wojska Polskiego stacjonujące na tych fortyfikacjach naszych. Jest tutaj również grupa rekonstrukcji historycznej Karpaty przedstawiająca jednostki polskie na zachodzie, przede wszystkim Monte Cassino i jednostki w Afryce, Karpatczyków tak zwanych. Jeżeli chodzi o same atrakcje, może bym wspomniał, od 10 rana wszyscy zainteresowani mogą zwiedzić nasz schron bojowy, który jest w pełni wyposażonym schronem przedstawiającym izby bojowe, wszystko tak i odwzorowane, jak wyglądało dokładnie w roku 1939. Ponadto można zobaczyć w 100% odwzorowane jednostki grup rekonstrukcyjnych, o których już mówiłem wcześniej. Pojazdy militarne o godzinie 14 spodziewamy się pokazu tresury psów policyjnych z Dąbrowy Górniczej. Ponadto główną atrakcją, jeżeli chodzi o zabytkowy sprzęt, to Fiat 508 zajmujący się za mną oraz polskie działo przeciwpancerne Bofors, pamiętające rok 39, oryginalne działo biorące udział w kampanii wrześniowej.
A ja też chcę sobie potem usiąść tam.
Znajdujemy się w Dobieszowicach koło schronu bojowego numer 52. Jest to obiekt będący częścią fortyfikacji zwanych obszarem warownym Śląsk. Są to polskie umocnienia ówczesnej granicy między Polską i Niemcami utworzonej traktatem wersalskim w 1922 roku po podziale Górnego Śląska. Ten obiekt jest częścią odcinka północnego, odcinka Tarnowskiej Góry. Obsadzany był przez oddziały forteczne z 4. Batalion 11 Pułku Piechoty z Tarnowskich Gór. Sam obiekt jednokondygnacyjny, zbudowany w roku 1937, którego głównym uzbrojeniem są dwa karabiny maszynowe umieszczone w dwóch strzelnicach. Możemy zobaczyć odtworzone malowanie na podstawie oryginalnych zachowanych zdjęć oraz instrukcji wojskowych. Wewnątrz schronu możemy zobaczyć ekspozycję umundurowania, wyposażenia, uzbrojenia żołnierza polskiego z amunicji z epoki. W pobliżu schronu możemy dzisiaj zobaczyć również umundurowanie żołnierzy, grupy rekonstrukcyjne, Grupa Operacyjna Śląsk, Stowarzyszenie Historyczne 73. Pułk Piechoty z Katowic odtwarzają umundurowanie żołnierzy polskich z kampanii wrześniowej 11 Pułku Piechoty i innych pułków śląskich. Można zobaczyć armatę przeciwpancerną Bofors wzór 36, polską armatę używaną w kampanii wrześniowej. Możemy zobaczyć za moimi plecami odrestaurowany samochód, furgon Fiat 508, używany przez Wojsko Polskie. To jest akurat do transportu amunicji sprzęt. Jest to pojazd jeżdżący, armatka, o której wspominałem, jest oryginalna. Możemy również zobaczyć taką broń jak moździerz Wojska Polskiego. Koledzy z grupy rekonstrukcyjnej Karpaty odtwarzają okop z okresu walk pod Tobrukiem. Łącznie z tym, że jeden z kolegów rekonstruuje ułana karpackiego z tego okresu. Jeżeli chodzi o to, co mamy na sobie, są to elementy oryginalne połączone z kopiami. Kopią są oczywiście mundury, oryginalne są hełmy, bagnety, łopatki i różnego rodzaju drobiazgi.
Witam Państwa. Cieszę się bardzo, że mogę dzisiaj być na tym pikniku militarnym w Dzień Wojska Polskiego. Jako poseł na Sejm i członek Sejmowej Komisji Obrony Narodowej cieszę się bardzo, że społeczeństwo w taki sposób może się dowiedzieć o historii swojego kraju poprzez i ten bunkier, który tu się znajduje w Dobieszowicach, ale także sprzęt wojskowy i z II wojny światowej, ale i współczesny sprzęt, jak w postaci tutaj tego najnowszego produktu produkowanego w Siemianowicach Śląskich, czyli KTO Rosomak.
Dziękuję bardzo.